Próba, która została przeprowadzona, bo do egzaminu podeszły tylko 4 osoby, nie świadczy o tym, czy to jest dobry czy zły wynik. Uważam, że procentowo to jest 1/4, także to jest dość dużo. Znaczy, forma egzaminu została tylko zmieniona w sensie ilości udzielanych odpowiedzi, bo kiedyś były 3, w tej chwili jest jedna. Natomiast cała dydaktyka związana z nauczaniem przyszłego kierowcy no nie powinna ulec zmianie. Znaczy ona powinna ulec zmianie, bo pewnie kiedyś była słabsza. Bardziej powinni szkoleniowcy nastawić się na nauczanie wiedzy i odtwarzanie wiedzy w sposób rozumowy niż pamięciowy. Na pewno zmienić się musi system nauczania teoretycznego. Jeżeli ten system zostanie zmieniony, to być może się to przełoży, bo ludzie będą jeździć i myśleć i odtwarzać zapisy prawne w sposób myślowy i rozumny. W tej chwili robią to jak automaty, czyli nie przekładają posiadanej wiedzy teoretycznej na praktykę. Ten system teoretycznie powinien do tych zachowań człowieka przygotować.